Tak to miasto to Skarlans.
Po pierwsze, zamknij ten kibel.
Wszyscy mnie lubią, wszyscy mnie kochają, wszyscy mnie znają.
To fajnie masz w domu.
Motherfucker.
Rany, bierz mnie!
Cichopkową to wzięliście do produkcji, a jak?
Obawiam się, że wątpię.
Co ty pierdolisz?
Co ty kurwa za manianę odpierdalasz?
Ona ostatnio zewsząd mnie wygryza.
Ty byś tylko gadać i gadać chciał.
Nikt już o mnie kurka nie pamięta.
Syn of a biatch.
A przecież ja jestem od niej młodszy.
A ty mi się w skarpetkach do łóżka wpierdalasz.
Szczuplejszy jestem.
Wiesz, kto się bzyka bez skarpet? Pedały.
Wyższy.
Ale ciepły.
Bo to ciepły Jarek.
Pomyśl tylko, jak byłby dobry, gdyby był zimny.
To dlaczego, chłopaki? Dlaczego?
Krzyża nie czuję.
A. I pamiętaj, gdyby cię Żydzi ciągnęli za ręce, mów do nich po niemiecku.
Ożeż kurwa. Ale premiera.
To ja jestem bogiem lansu i bez dystansu posiadam wszystko, czego chcę. Kotku, teraz się ogarnij, bo w mojej stajni tylko najlepsze chcę mieć.
Zatańczyć chcę dla ciebie, misiu, mój słodki Rysiu. Przy tobie mięknie każda część mojego ciała. Tak na mnie działa.